Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na szybki deser bez pieczenia. Jeżeli lubicie wafle, takie waflowe, wafle z krówką, to spodoba Wam się, myślę, też pomysł na inny rodzaj wafli, takie na słodko, wafle przełożone masą kokosową i dżemem. Dżemem, ja akurat dodałam dżem porzeczkowy, więc całość jest taka słodko-kwaśna. Bardzo, bardzo fajnie to wyszło. I chciałabym Was właśnie zachęcić do przygotowania takich wafli. Wafle przygotowuję na bazie mojego ulubionego kremu. To jest krem, jaki Wam pokazywałam przy różnych babeczkach. Dlatego na początek do miski wrzucam serki. Tym razem wykorzystałam serki homogenizowane. Ja dokładniej wzięłam serki homogenizowane Fine Food i wykorzystałam trzy serki. Roztapiam też czekoladę. Najlepsza będzie biała czekolada, chociaż jeżeli macie ochotę, możecie oczywiście wykorzystać mleczną lub deserową. Czekoladę rozpuszczam w kąpieli wodnej, a następnie taką rozpuszczoną czekoladę dodaję do moich waniliowych serków. Dodaję do tego też dużo wiórków kokosowych i to wszystko mieszam. Biały krem już mam gotowy. Teraz zaczynam od przekładania wafli. Ja akurat wybrałam wafle okrągłe, ale możecie też śmiało przełożyć kwadratowe. Najpierw na pierwszy płat waflowy nakładam krem kokosowy. I tutaj, słuchajcie, chciałabym Wam pokazać dwie fajne rzeczy, to znaczy w zasadzie chodzi mi o łopatki. Często widzicie silikonowe łopatki, a to są łopatki, które kupiłam w Makro. One są takie fajne, giętkie. Miałam przyjemność używać jednej z takich łopatek na kursie kulinarnym i słuchajcie, tak strasznie mi się spodobały, że szczerze mówiąc wchodzą <laughs> na stałe do mojego wyposażenia w kuchni. Jeszcze nie wiem, która fajnie się sprawdzi, czy ta pochyła, czy prosta, ale w sumie to nawet chyba fajnie mieć <laughs> dwie, bo łatwiej się rozsmarowuje czasem na waflach nada się ta prosta, ale jak już wykorzystywałam foremkę, to świetnie sprawdziła się ta pochyła. Jeżeli będziecie chcieli, to mogę zrobić też oddzielny film o takich gadżetach, o porównaniu między takimi właśnie giętkimi, metalowymi, a silikonowymi, a zwykłymi łyżkami. No i w każdym razie najpierw na waflu rozsmarowuję warstwę tego kremu czekoladowo-serowo-kokosowego. Kładę drugi wafelek i na to nakładam dużo dżemu. Tak jak wspomniałam, wybrałam dżem porzeczkowy.
Również rozsmarowuję, przykrywam i ponownie naprzemiennie. Następnie przyciskam z wierzchu jakąś deseczką lub po prostu miską takie wafle i chowam do lodówki. Wystarczy na pół godziny, żeby po prostu troszeczkę się zmacerowały. Wafelki delikatnie zmiękną, ale też nie chodzi o to, żeby zmiękły za bardzo. Moim zdaniem są najlepsze, kiedy są takie delikatnie chrupiące. No i zobaczcie, tak prezentują się wafelki. Ja akurat pokroiłam swoje wafle tak jak torcik, przez to, że wykorzystałam wafle okrągłe, ale oczywiście możecie też pokroić w kostkę, tak jak <laughs> tradycyjnie zazwyczaj kroi się tego typu wafelki. Mam nadzieję, że pomysł na taki deser bez pieczenia Wam się spodoba. Bardzo szybki do przygotowania, naprawdę można zrobić, kiedy mają przyjść niespodziewanie goście. No a jak już goście, to do tego nada się wino. A o winie oczywiście opowiem Wam Michał.
E, Paulina wspomina mi, że często szukacie, pytacie się o no, słodkie wino. Wiem, nie jest łatwo, bo wiele win jest wytrawnych i słodkie wina są jednak w cieniu, a do takiego dania jak dzisiaj, no to jednak potrzebne jest dobre, deserowe, słodkie wino. Kiedyś wspominałem Wam o szczepie Muscat i dzisiaj chciałbym Wam zaproponować jego mm, hiszpańską wariację. Mam ze sobą Moscatel. To są wina w Hiszpanii produkowane właśnie ze szczepu Muscat i mają to do siebie, że są niesamowicie, niesamowicie słodkie. Mają też taki ładny kolor. Nie dość, że pachną, nie dość, że pachną jak soczek, to jeszcze wyglądają <laughs> jak, jak soczek. E, bardzo, bardzo, bardzo przyjemne wina. Bardzo e, niedrogie. W Polsce w zasadzie do dostania od kilkunastu złotych w górę. My kupiliśmy butelkę w Makro e, za mniej niż dwadzieścia złotych. E, Dzięki temu możecie mieć zawsze takie wino pod ręką, bez uszczerbku na domowym budżecie. Nie zdziwcie się, jeżeli czasami się okaże mocne, ponieważ Hiszpanie lubią to wino trochę podkręcić. A po więcej przepisów i innych porad zapraszam Was na naszą stronę w w w kropka kotlet kropka t v.